W CS-ie i LoLu pierwsza runda fazy playoff za nami. Poznaliśmy też zwycięzców rozgrywek Minecrafta, a oto co działo się w poprzednim tygodniu TEB Szkolnej Ligi E-sportowej. No, jeśli dalej kolejne punkty będą zdobywali zawodnicy z Częstochowy, a tak raczej wszystko na to wskazuje, dzięki m.in. dwóm jak na razie fragom Christe. No i jeszcze trzecie trafienie dokłada ten zawodnik, także 12-2. To jest nieprawdopodobne. Co oni robią? Bawią się z przeciwnikami, już nie wiadomo, co się dzieje. No nie no, tym razem musi być do łącznika. I zobaczmy, jest zaskoczenie, ależ taktyka, obiegówka. No proszę, i teraz jeszcze Shuti zmienia broń na USP i z tego USP zdobywa trafienie. Także mamy sytuację 3 na 2, 2 na 2 w tym momencie, ale Shuti ratuje sytuację przynajmniej na chwilę. No i teraz bardzo ważna pozycja Christe. Christe zabija, ale teraz też atakują na bombsite, a zawodnicy terrorystów tam jeszcze pod drewnem w ogóle jest jeden z graczy CT. Bombele zdobywa trafienie i teraz 2 na 1, podniesiona paczka, ale nie daje rady w tym momencie Bombele. 1 na 1, Christe kontra Bombele. No mamy tutaj Powas, Badikama i Christe kończy to spotkanie. Mamy swoje miejsca w Częstochowie, także zobaczymy, jak ta pistoletówka wyjdzie albo nie wyjdzie. Jak na razie Christe i Shuti zdobywają trafienia. Shuti po raz trzeci i Shuti po raz czwarty. 4 trafienia od tego zawodnika. Diamant i Nosferatu zostają sami na dwójkę swoich rywali. Skraca pozycję antyterrorysta i teraz 1 na 1. Znowu Shuti i znowu to on ma szansę zakończyć to spotkanie. Zobaczmy, Shuti. Oj, nie wiem, czy już nie słyszał swojego rywala. Podchodzi też coraz głośniej Shuti. Dużo czasu, jeśli chodzi o zegar. Tutaj Shuti za chwilę będzie sprawdzał pozycję. Już zauważył rywala. Lewo, prawo to taniec śmierci. Pytanie, kto będzie musiał zapakować się do grobu, a będzie to Diamant. Pierwsza runda playoffów w CS-ie obfitowała w emocje. Zobaczmy, jak prezentują się wyniki spotkań oraz pary drugiej rundy.
Już Void Rush dograny, zobaczmy, upadnie lada moment smok, ale kto go zesmajtuje, okazuje się tutaj być to Lotek lepszy. No i jego formacja również okazuje się w tej walce dzięki wzmocnieniu smoka właśnie lepsza, zwycięska. No i zwyciężają nie dość, że tą walkę, no to prawdopodobnie i grę. Świetnie comebackując całą mapę. Ta agresja w jego oku pędzi za przeciwnym strzelcem, ale ostatecznie nie pociąga za spust, chociaż teraz w końcu się na to zdecyduje. Dograny Wild Growth i tak naprawdę wychodzić mogą z tej walki zawodnicy z Krakowa, jednak oni idą do przodu, idą do samego końca, no i zwyciężają. To zdecydowanie. Dwie eliminacje już na ich koncie, upadnie również przeciwny strzelec, no i TEB Kraków idzie po zakończeniu dzisiejszej serii.
W LoLu też sporo się działo. Zwycięskim drużynom gratulujemy i czekamy na emocje w drugiej rundzie.
Za nami przedostatni weekend rozgrywek Minecraft. Te dwie pokojowe kolejki nastawione były na budowę zamków. Dla chwili oddechu od budowania gracze mieli możliwość sprawdzić się na torze parkour. Tutaj najlepszymi skoczkami okazali się gracze Częstochowy i Tych oraz Bielska Białej i Gniezna. Ta czwórka reprezentantów zostawiła wszystkie pozostałe zespoły daleko w tyle, właściwie na linii startu. Niedziela to początek najbardziej wyczekiwanej kolejki sezonu. Event na najlepszy zamek, na który niektórzy gracze przygotowywali się jeszcze przed startem edycji. Podczas oceny pod uwagę brany był nie tylko wygląd samych zamków, ale również zabezpieczenia kuboida, praktyczność i sposób prezentacji. Po przeglądzie wszystkich kuboidów jury oceniło top 1 Tychy, następnie Częstochowa, Lublin, Opole i Bielsko-Biała. Drugie miejsce w parkurze i pierwsze miejsce w evencie na zamek zapewniło Tychom wystarczającą ilość punktów, by wskoczyć na piąte miejsce tabeli. Wyniki po ósmej kolejce prezentują się następująco. Pierwsze miejsce Częstochowa, drugie miejsce Szczecin, trzecie miejsce Kraków, czwarte miejsce Opole i piąte miejsce Tychy.